Dzień dobry, dzień dobry, już do pana biegnę. Witam, czy mógłbym u was załatwić wymianę oleju? Oczywiście, oczywiście. A że potrwa to krótką chwilę, to zapraszam pana do naszego baru. Tutaj, tędy, tutaj, tędy, proszę, proszę, tutaj, tutaj. Czy mógłbym prosić pański żakiet, mister? Wolałbym zostać w żakiecie. Nie byłem przygotowany na taką sytuację, nie założyłem podkoszulki. Oczywiście. Dla pana Coca-Cola będzie, czy może woda mineralna? Ja prowadzę, wodę poproszę. Już się robi, raz woda dla szanownego klienta. I proszę poczekać.
I co ja mam z nim zrobić, kolego?
Wymiana oleju będzie.
Aha, czyli normalnie. Dwa baniaczki dla pana, jeden baniaczek dla mnie.
5-10 minut przerwy, bo piję wodę mineralną.
Już wymieniłem.
Bardzo dobrze, idę dać mu rachunek. Już rachuneczek zaraz będzie. To będzie 4400. Proszę, reszty nie trzeba. Czy mógłbym jeszcze jakoś panu służyć? To wszystko, dziękuję.